Serce człowieka, które jest przewrotne. Przewrotność serca w przypadku Jana Chrzciciela. Je i pije, powiedzą, że rozpustnik, że bawi się. Natomiast nie będzie nic jadł, będzie pościł, to powiedzą, że dziwak, że zły duch go opętał, że kim on jest, trzeba go przegonić. I tak przewrotne serce człowieka, które dotyka też każdego z nas. Masz dobry samochód, powiedzą, że złodziej. Masz słaby samochód, powiedzą, że puszczasz pieniądze na lewo, co z nimi robisz? Milion myśli, i tak źle, i tak niedobrze. Nie idzie dogodzić. To jest serce człowieka, które, gdy Pan Bóg odbierze rozum, nie jest w stanie sobie poradzić z taką sprawiedliwą i obiektywną oceną rzeczywistości. Kiedy spojrzymy również na rzeczywistość, która nas dotyka w ostatnich dniach, kiedy przeniesiemy się do Sejmu, kiedy przed oczami mamy tę niestandardową sytuację zgaszenia żydowskiego świecznika i tak wielkie oburzenie. Wszyscy z jednej strony wołają rozdział Kościoła od państwa, a z drugiej strony wszyscy krzyczą, że nie wolno urządzać takich rzeczy jak zgaszenie żydowskiego świecznika. Z jednej strony krzyczy się, by rzeczywiście uszanować Żydów i to jest właściwa postawa, a z drugiej strony krzyczy się, żeby opiłować katolików z ich praw i przywilejów. I to jest przewrotne serce człowieka, który nigdy nie zazna spokoju, bo zawsze będzie źle i niedobrze. Wczoraj wspominaliśmy świętego Jana od Krzyża, wielkiego mistyka, który moglibyśmy powiedzieć, że jest nieosiągalny dla nas w tym życiu duchowym, który przede wszystkim podkreślał ogromną rolę tych mistycznych doświadczeń z Bogiem, tych y, środków nadprzyrodzonych prowadzących do zjednoczenia z Bogiem. Ale jednocześnie mówił o tych środkach przyrodzonych, czyli takich bardzo ludzkich i codziennych, które dotyczą każdego z nas. On mówił, że w tej relacji do Boga i w ogóle w relacji do siebie samego, w tym dojrzewaniu do prawdziwego, głębokiego człowieczeństwa potrzeba nam po prostu myślenia, zdrowego rozsądku, rady innych i relacji z drugim człowiekiem. I dzisiaj wydaje się, że słuchając Ewangelii możemy powiedzieć, że trzeba nam też słuchania swojego sumienia, ale sumienia poprawnie ukształtowanego, nie błędnie, ale poprawnie. Dlatego chcąc mieć poprawnie ukształtowane sumienie, żyjemy Słowem Bożym, Żyjemy przykazaniami Bożymi, ale uwaga, w naszą taką podróż chrześcijańską warto włączyć też pewną modlitwę. Krótką modlitwę, krótkie wezwanie, by Pan Bóg nigdy nie odebrał nam rozumu, mądrości. Bo istnieje takie zagrożenie, że z powodu zatwardziałości naszego serca, z powodu naszej buńczuczności, Pan Bóg może odebrać nam rozum. Można byłoby powiedzieć, nie daj Boże, ponieważ wtedy widzimy to, co spotyka nas każdego dnia. Przewrotność serca człowieka. Wydaje się, że jest to coś strasznego, ponieważ nie ma tam już dyskusji, dialogu, rozmowy, kompromisów, ale takich bożych kompromisów, nie ludzkich. Dlatego chciejmy odpowiedzieć na dzisiejsze wezwanie Ewangelii, by nasza mądrość usprawiedliwiona została przez, przez czyny. Byśmy w naszym życiu postępowali tak, jak dzieci światłości, jak dzieci, które mają sumienie, a w sumieniu mówi do nas Bóg. Powstańmy, drodzy, do Pana, który daje nam swoje pouczenia i pragnie naszego zbawienia, skierujmy wspólne błagania.
Módlmy się za Kościół Święty, aby wszyscy jego członkowie postępowali prawą drogą w świetle Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za decydujących o losach narodów, aby wszystkim obywatelom zapewniali sprawiedliwość i pokój. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy odeszli od Kościoła, aby z Bożą pomocą odnaleźli na nowo drogę do zbawienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za uczestniczących w rekolekcjach, aby Pan pozwolił im jak najmocniej przeżyć ten czas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Przedstawmy chwili ciszy dobremu Bogu te intencje, które nosimy w swoich sercach. Panie, jeśli to jest zgodne z Twoją wolą, niech tak się stanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych bliskich.